Witam wszystkich. Piękna pogoda, letnia prawie. A otóż nasz dzisiejszy bohater, przekładnia kierownicza, maglownica, już po demontażu. Dlaczego filmik robię na temat demontażu? Otóż dlatego, że nie znalazłem konkretnego, treściwego filmiku w internecie w języku polskim. Więc cóż, maglowniczka zdemontowana. Również dlatego zdecydowałem się sam to robić, pomimo że na co dzień naprawiam ciągniki, a nie samochody osobowe. Bo Audi S8 D2 miało pojechać do serwisu, zaprzyjaźnionego serwisu, w którym ta usługa demontażu maglownicy, jak również wysłania do drugiej firmy zewnętrznej do regeneracji miała mnie kosztować od 1,5 do 2000, bo w serwisie powiedzieli, że to jest bardzo dużo pracy. Od czego zaczynamy? Pierwsza rzecz, zanim podniesiemy samochód, ja to nazywam na kołeczki, na podnośnik, to żeby było wygodnie, to kładziemy się na podłodze i demontujemy tutaj. Tutaj demontujemy uszczelnienie gumowe. Wysuwamy najpierw na drążek kierowniczy. Potrzebujemy klucz Torx LK, to chyba jest Torx 40, żeby odkręcić śrubę mimośrodową. Tylko nie kręcimy Torxem. Torx, można powiedzieć, on nam blokuje ruszanie się tej śruby, kręcenie się wokół własnej osi, bo ta śruba obrotu nigdy nie wykona, bo jest mimośrodowa. Bo odkręcamy nakrętkę, żeby nikt nie próbował odkręcać tej śruby kluczem, bo sobie tylko zniszczy śrubę. I co? Po odkręceniu śruby z powrotem uszczelnienie wsuwamy na miejsce, wyciągamy drążek kierowniczy, krzyżak drążka ściągamy z kolumny kierowniczej i ściągamy z powrotem uszczelnienie. I to wszystko, co robimy w kabinie. Nic nie rozkręcamy. Mimo to, że w serwisie powiedzieli, że to bardzo dużo roboty, że tu dużo rozkręcania. Nic tu się nie rozkręca. Od spodu, jak się położymy na podłodze tu w samochodzie, jest naprawdę wystarczający dostęp. Czas pracy na odkręcenie tego 5 minut, może 10, nie więcej. Następnie podnosimy samochód, przepraszam, zdejmujemy koła, samochód na kółeczkach.
Po zdjęciu kół, jak widzicie, u mnie tu jest mokro, dlatego że ja wszystko myłem tutaj. Wziąłem karchera, umyłem wszystko, żeby było czysto, żeby żaden paproch nam do układu nie wpadł, jak będziemy rozkręcać. Potem demontujemy tylną część lewego przedniego nadkola, bo tutaj mamy podłączenie elektrozaworu serwotronika. Żeby nikt nie mylił, że to jest czujnik, to jest elektrozawór, który steruje nam ciśnieniem maglownicy. To jest ten elektrozawór i wtyczka do niego. Po czym odkręcamy z tej strony, z lewej, dwie śruby na klucz hex, potocznie zwany imbus. Ja jedną śrubę odkręciłem tutaj od strony koła, tak jak patrzę, a drugą śrubę musiałem położyć się pod samochód i odkręcić od dołu. Jeżeli ktoś ma możliwość podnieść samochód na podnośniku, wszystkie śruby odkręci sobie od dołu, bez problemu. Po odkręceniu śrub zdejmujemy również tutaj wygłuszenie. Po zdjęciu nadkola zdejmujemy z tych śrubek, tutaj takie plastikowe śrubeczki są. Zdejmujemy wygłuszenie. Jak zdejmiemy wygłuszenie, można przejść na prawą stronę, odkręcić jedną śrubę. Ona jest tu przykręcana i to jest na klucz E10, czyli taki wielokąt dziesiątka, którą ja normalnie odkręciłem kluczykiem dziesiątką, płaskooczkową. I cóż, i to wszystko. Wyciągamy maglownicę. Oczywiście uprzednio jeszcze zapomniałem powiedzieć, że jak zdejmiemy koła, no to trzeba również odkręcić końcówki drążków, tak? Odkręcamy końcówki drążków, wyciągamy maglownicę. Po wyciągnięciu maglownicy demontujemy te końcówki, co tu są przykręcone na maglownicy i gumy. I to wszystko. Cała filozofia. Czas pracy, jaką poświęciłem na demontaż maglownicy, to jest około 10 minut na odkręcenie śruby w kabinie, śruby drążka kierowniczego krzyżaka. Zdjęcie kół, no nie wiem, 10 minut, 15, dwa przednie koła. Jeśli przyjąć podnoszenie, no to pół godziny, demontaż kół razem z podniesieniem i postawieniem na klocki, no to pół godziny. Odkręcanie tych trzech śrub, myślę, że też pół godziny. I żeby wyciągnąć maglownicę, trzeba tutaj ostrożnie, tak żeby gum sobie nie uszkodzić. Nie wiem, ile ja ją wyciągałem, 5 minut, może 7.
Także to jest wszystko. Jak się dobrze wziąć, a jeszcze jak jest ktoś, kto naprawdę na co dzień zajmuje się mechaniką, to to jest jemu godzina roboty maksymalnie. I to wszystko. Pozdrawiam wszystkich, miłego dnia.